Mało bardzo telewizji.
Franek.
No właśnie tego super tak długo czekał, bo mi kazał za
Za dużo tutaj.
Bo mi się kładziesz w pasie, ja sobie tu poradzę z
dwa lata, a ja już mówiłam po roku,
Mhm.
rączką.
Gdzie mam trzymać?
bo pacjentów
Pani mi to trzyma w pasie, ja sobie tą rączką tutaj poradzę, nie?
A w pasie, dobra. Franuś, to jest chwila, moment. Będzie jedno uczucie, jak i uwierzysz.
Mamografię. No to pani
Patrz, na pewno dostaniesz później nagrodę, tak mi się wydaje.
A za dwa
Zobacz, mam tutaj magiczny puchar z nagrodami.
No, no widzisz? No, będzie nagroda.
Pliki internetowe chce pani, dobra? Nie, nie, bo ja
Dobra,
No, to polskie.
Już idę. Sobie pani ja w poniedziałek wziąłem.
Wszystko, przytrzymaj.
Franuś.
Tu nie? Teraz, bo tam nie będę leciała.
Nie, Daj rączkę.
Widzisz, uczucie dwa.
No niby tak, ale
Franek.
Franek, nie możesz się wyrywać, dobra?
no jest to to śmieszne, nie?
No, bo wtedy to mi źle trafi, wiesz?
Franuś, musisz mi przytrzymać. Tu mi przytrzymaj, bo tu mi przytrzymaj, bo nadgarstek, dobra?
To jest niby i paraliżuje to strach, nie?
A żyłka jest bardzo ładna,
No piękna.
Bo ból to jest taki, wiesz, nieoczekiwany, nie
kochanie, to będzie szybka sprawa. Nie masz się czego bać.
Nie patrz, to Franek, nie
nie
Nie patrz.
patrz na mnie. Franuś, nie denerwuj.
Znaczy od czegoś
Rączka.
Tak,
Tylko grupę robimy?
gotowy?
tak. Franek, no nie mogę.
A drugą rękę pani trzeba.
Rączkę pani, pani trzyma.
Tak, dobra.
Nie uda pani proszę.
No, nie
Dobra. Franek, już.
Nie, no ja tylko gdzieś tu wpisuję w międzyczasie, wiesz?
Nie? No to my jesteśmy tutaj. Aha, dobra. Myślałem, że tam była i
Nie wiem, tutaj bierzesz sobie karteczkę.
Ale już wszystko się dzieje,
Patrz,
Chodź
dobrze?
patrz, leci.
tu. Bokiem zdejmujesz, pierwszy chcesz.
Mhm.
Widzisz, poleciało.
I kto tu jest taki dzielny?
Zaraz włóż tam bokiem.
Słońce już po wszystkim. Już zabieramy. Cyk. W ogóle.
Mama to teraz uciska mocno.
Dobra.
Już po wszystkim, już więcej nic nie będzie.
I zaraz będziemy wszystkie dane, nie?
Mhm. <laughs> Patrz, Jarek robi ci zdjęcie. Zrób ładną minę do zdjęcia, że dzielny ty jesteś, a nie. <laughs> Dobra.
Dobra, i teraz poproszę o wszystkie dane, czyli imię, nazwisko i numer PESEL Franciszka.
E, Franciszek Rutkowski. Już PESEL podam zaraz.
Nie.
Trzymaj, Franek, rączkę.